W poprzednim odcinku.
Whoa, what the fuck is that?
I tak to jedzie dalej. A, tu jest przejście. A tam mieliśmy jeszcze coś. Tu w lewo. Nie, tam w prawo. Super. Ścieżka muzyczna. Nie ukrywam, iż bardziej cieszyłbym się z broni, ale dobre i to. Muzyką ich nie zabiję, chyba że wyjątkowo brzydko śpiewam. No cześć. Oh shit. Po cichu, cierpliwie i z głową. Będzie git. Oh fuck, muszę to przesunąć, prawda? Oj. Niedobrze. Nie wyszło. Dobra, a więc mam butelkę, która może mi się wyjątkowo przydać na tym etapie, z tego względu, że mogę odwrócić ich uwagę. Choćby tak. Oh shit. Dla mnie bomba. Czyli nie potrzebowałem butelki. No ale cóż, ułatwiło mi to wiele. Prawda? Shit. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. On się obudzi. Karta dostępu do hotelu Prestige. Otwiera wszystkie drzwi wyposażone w czytnik czy coś tam. Kolejna butelka. Okej. No dobra. Co w związku z tym? Czy są tam gdzieś drzwi, które powinienem otworzyć od tak? Nie wiem. Nie widziałem tam takowych. Chyba że... Okej. Oh shit.
On też tam pójdzie, ale jaja. Super. Witaj. Jestem. Bajer. Jak stąd na księżyc. Szczur. Jemu to wszystko jedno, co? Nara. Tam był koleś niewidzialny. Ja pierdzielę, jak ich nie cierpię. To nie jest dobry znak, że tam był koleś niewidzialny. Okej.
Fuck.
Puk, puk. Sebastian spadł sobie. Oh shit.
Oh God, more of them.
Błagam, powiedzcie mi, że jest tu topór. Okej. Nie tu. Podniosę również to. Ale najpierw załatwię butelką. W niebanalny sposób. Spójrzcie. Wszyscy tam pofruną. Wszyscy pomyślą sobie, o kurwa, butelka. A ja teraz podpalę jego.
You cannot keep me here.
Szybko, szybko, zanim nas zauważą, kiedy. Jest git. Dobra. <laughs> Oj. Niedobrze. Niedobrze, że on tu jest. Bardzo niedobrze. Czego akurat tutaj musi iść? Poszedłbyś sobie gdzieś indziej. Jezu, jak ona tak siedzi i tak się boi, to mam ochotę ją przytulić. Zobaczcie, przecież to jest straszne. No spaliłem, no i co? Głupio ci. O kurwa. Idź sobie. Dzięki.
Oj. Oh fuck. Sru. Dobra. To się muszę udać. Jest git. Oj. Widział mnie, prawda? Dobra, tu. Okej. Coś nowego. Hej. Pal się. Bowiem nie utknąłem w pomieszczeniu poprzednim. O nie, tylko nie ty! Jak ja jej nienawidzę!
Leslie, no. Please don't. It's all right. Everything's gonna be fine. I hope.
Czy moim zadaniem nie było go przypadkiem zastrzelić?
Not safe. Hurry! This way!
Okej.
Is it
Zaufam ci.
over?
Aha.
Ugh, damn it!
Mogę się nastrzelać. Ekstra. Mogę się nastrzelać po wszystkie czasy. Idziemy, Les.
I hope that bastard doesn't come back. For your sake, Leslie.
Ja też. Kid i Les. Kid Les. Bezdzietny. Mój Boże. <laughs> O, jak tu pięknie. Idziemy na zewnątrz, spójrz. Jak tu pięknie. Wow.
Leslie can go home. Can take the train all the way home.
No, Leslie. Not today.
Pamiętam to.
You'll protect me?
Yes, that's my job.
Good, good, good. When I get home, they'll be surprised.
It's not your fault. I'm sorry.
Stop! You're making a terrible mistake.
You don't understand. You don't know what he'll become.
We know exactly what he'll become. That's why we need him.
You don't understand what Ruvik is after.
Ruvik is a corpse.
He's after Leslie.
And so are we. And you're more afraid of him than us?
Don't patronize me. I have orders, but I can't let him have this boy. Leslie is the only one who can...
Don't do it! Damn it! No!
Jeżebym się znał, ale wcześniej nie miałem nabojów. Wcześniej nie miałem, teraz nie mam. Ja nie wiem, życie jest nie w porządku. No cześć. Oh shit, znam to. Znaczy kojarzę, znaczy byłem tu już. Tam jest Leslie. Wee! Może... What? What the fuck?
Oh, shit. He's too far gone. I've got to stop him.
Jest problem. Jest duży problem. Wiele tych problemów jest. Nie każdy z nich ma imię, ale niech mnie szlag. Najpierw idziemy po ciebie. Bo ciebie nie lubię, jesteś brzydki i głupi. Nie odwracaj się. Dziękuję. Ależ mu przyfasoliłem. Dzięki za topór. Leżysz, to leż. Ależ to jest toporów, ja pierdzielę. Dobra. Hej. Gryź glebę. Teraz wezmę ten topór, wpakuję to tamtemu ostatniemu. A ostatni topór, który jest o tam, wezmę sobie na drogę. No bo czemu nie?
Cześć. Spoko. Ała. Ciebie nie miałem. Ciebie mam. No idziemy. Jest git. Grzeczna dziewczyna. Oh shit! Chyba się udało. Chyba że jesteśmy teraz zamknięci z Ruvikiem w pokoju.
Answer our questions. What are you afraid of? What could haunt you so? What could you need that only we could be the ones to fill it? Was your waste of life something you wish to return to?
No! Shut up and get out of the way!
Are you not...
Okej. Co teraz, kid? <gasps> Oh shit! Gdzie też się pojawiłem? Cóż to za lokacja? Cześć. Les Ruvik. Tutaj. Nie, nie? What? Czego nie tutaj? Tutaj. No to gdzie? A, schody. Okej. Już jest coś, co mi się nie podoba. To, że pojawiła się siostra Ruvika w pewnym momencie.
The patients are dying when connected to the machine? What are you implying, Jimenez?
After what you did to him, now all of this.
Ruvik. He was in STEM all along. Well, he's not gonna get me.
Hej. Fajnie było, jakby tu zjeżdżało 8 osób, które chciałyby mnie zamordować. Bym się zdziwił. <laughs> Czułka. Jezu, ale nadal nie rozwaliłem pani latarni, tej, która ma długie nogi, obcasy, nie ma rąk i pożera mnie swoim żołądkiem.
But why Leslie? What makes him special?
Leslie was not always like this. He became catatonic after a traumatic experience as a child. His family was murdered in front of him. The data would suggest that brainwave synchronization with Ruben correlates to specific trauma. In this case, Ruben's own loss of family.
This will not do. We need something else at the core. Something more acceptable to a whole range of people.
Okej. Sorry, panie doktorze Jimenez. Wcale nie jest mi go szkoda. <laughs> Serio. Sam fakt, że chciał wykorzystywać ludzi do badań. Niech go szlag.
Klik. A już myślałem, że ślepy zaułek. Co mam podnieść? O!
They grow impatient with our progress and demand briefings on the development process. At first stressing the results, but now they work off a timeline based on their needs. Typical bureaucrats. I've been pushing Ruben, but he's retreated further, doing his research at home and refusing to come to the lab unless it's directly working on our STEM prototype. I'm feeling uneasy, and no doubt Mobius is looking on us with question.
Co się dziwić, macie potwora, który bada, jak kontrolować ludzi. Też bym był podejrzliwy. Bez obraz dla Rubena, że tam Ruvika, nie? Ale nie. Zresztą, jak pamiętacie, Ruvik wziął się stąd, że Ruben Victoriano, czyli Ruben Victoriano. Taki tam stożki. Znaczy, złap to.
We need someone rational inside STEM. Potentially that person could neutralize Ruben. I mean, Ruvik. With my knowledge of the system, I may be of some...
Absolutely not. We can't afford you complicating this any further. We will prepare one of our own.
Sending someone inexperienced, we can't even be sure they can come back.
Then it will need to be someone expendable.
Czyli ja.
Expendable. So that's how you see me. And I trusted you.
What the fuck? Ekstra. A po co mi to było, jeżeli mam spytać? Po co? Po co to wszystko? Po jaką cholerę?
What the hell? Where am I now?
Oh, shit. O. Fajnie. Ciekawe, czy on tu przyjdzie.
Sebastian was here?
Okej. Pragnę zauważyć, że my nie uciekliśmy, znaczy, że my uciekliśmy temu rzeźnikowi. My go wcale nie zabiliśmy. A to oznacza, że mamy przesrane. Pełny. Tu jesteś. Dobra. A więc... Okej. Taki, taki i kropa. Mam nadzieję, że się nie pomylę. Taki. A taki. I kropa? Tak. Okej. Ja to wszystko kojarzę z figurami <laughs> z Tetrisa. Dlatego tak jakoś przychodzi mi to w miarę łatwo do zapamiętania. Okej, no to krokami Sebastiana. To się nie może dobrze skończyć. O, w mordę, pamiętam to. Tam zaczął nas gonić rzeźnik. I robiliśmy takie ua! Wow. No właśnie. Ja pierdzielę. O, w mordę. Czy to się włączy? Shit! Shit! Chcecie, żebym ja dostał zawału, nie? <laughs> Jezu. What? Coś na mnie tu czeka? Nie wiem. Tędy nie szedłem, Sebastian spadł w dół.
Do whatever you want. You're not gonna stop me!
Okej. Ja już tu byłem. Tu otwieraliśmy przejście. Wracam się do początku. To zły znak. Obawiam się, że czeka mnie jakiś final boss fight. Przerażająca wizja. Tylko błagam, niech to będzie coś, do czego mogę strzelać. Aha. Mam topór? Mam. Dobra. Mówi się trudno. Ba, mówi się przesrane.
Zabawmy się w rzeźnika z Blaviken. Dobre.
All right. Enough of this shit.
Enough of this shit. Tak na wszelki wypadeczek. Jak enough of this shit, skoro nie mam amunicji? A. Już nie krzyczę. Okej, ale potrzebuję mimo to więcej. Więc przeszukajmy, co się da. Na wypadek, gdyby jeszcze coś tu leżało. Co wątpię, bo to by było zbyt miłe z ich strony, żeby tak rzucili mi amunicję. O. Hey. What's up? Aha. To mam to rozwalić? Może się uda. A gdyby tak? Nie. Będzie dobrze. Shit! Au! Nie tak to chciałem rozegrać, ale okej. To się nie uda. To był naprawdę zły pomysł, żebym ja tak strzelał. Spanikowałem. Fuck. Aha. Holy shit! Oh fuck! No cześć. Cóż, może mi to otworzyło drogę? Tak! Do amunicji. Ura. Chcę więcej. Więcej chcę. Amunicji więcej chcę. A nóż ukryła się gdzieś tutaj. Nie. To może tutaj. Otóż nie. To było zbyt piękne. Oni po prostu nie chcą, bym ja to wygrał. Well, fuck you too. Dobra, to idziemy. Było mnie co życia, ale co tam. Pięknie, kid.
Okej. Nie ma co hałasować. Na spokojnie. Bosko. Po prostu bosko. Punkt kontrolny. <laughs> Not funny. Not funny. Not funny, Grizzly Bear. Not funny. Amunicję bierz i spierdzielamy. Oh shit! Jego nie zauważyłem. Dobra, plan jest taki. Ich należy olać. Natomiast musimy sprzątnąć tamtego stwora. I to pronto, amigo. Tak pronto, że pronto. O tak. Przeładować, zabrać i spierdzielamy. Tu. Nie. Tu. Fuck off. Nikt was nie lubi i tak. Oh shit. Dobrze jest. Okej. Oh shit. A tu? Chyba jak sobie narysuję. Fuck off. Dobrze jest. Oh fuck! Otwieraj, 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 otwieraj. A tędy. Co? O nie, tylko nie to. Tylko nie ona, tylko nie ona. O mój Boże, tylko nie ona. A, to byli ci. O w mordę. Oni padali po strzale ze snajpy, ale z shotguna to nie będzie tak łatwo. To w ogóle nie będzie łatwe. O nie, oddech. Fu. Wow. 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 Prometheus 2. Odrodzenie. U Kidman. W łazience. W wannie pełnej bąbelków.
Very disappointing, kid. Such a simple mission, but still, you act out.
Wal się.
Thankfully for us, there's always a backup plan. Not everything we give you is for your benefit.
The infusion. What did you put in me?
We needed to know if one of us could survive in the system. But we're not about to risk anyone of value.
You were sent to carry us in with you. So here I am.
Ups.
No. It's Ruvik. He's making all of this.
No, tak. No, tak średnio, tak. Tak jakoś tak nie mogę się przekonać, że to Ruvik. No ale zobaczymy. Znaczy, oni na pewno są źli, nie? Ta cała korporacja na pewno jakieś szuje. No ale cóż. Cześć kocie. Zapis gry. Czy to znaczy, że będzie mnie czekać jakaś kolosalna potyczka? Tak, nie bójcie się, nadal widzę kasetę, która jest po prawej.
Sera nie była taka miła jak wiesz, jej język głosił rebelię, dzierżąc łuk tak szybka jak dziki zwierz, a skąd pochodzi, nikt nie wie. Sera nie była taka cicha jak wiesz, każdy ruch jej był bardzo głośny.